Pozdrowienia z Chorzowa, dokładnie ze Stadionu Śląskiego, to piękny obiekt. A dlaczego ja tu jestem? A kochani, ponieważ już siedemnastego września właśnie w tym miejscu odbędzie się trzynasta Olimpiada Seniorów, Trzeci Wiek na start, organizowana jak zwykle od trzynastu lat, a właściwie po raz trzynasty przez Uniwersytet Trzeciego Wieku w Łazach. Speedball będzie jedną z tych dyscyplin olimpijskich, które zostaną tutaj rozegrane, co mnie oczywiście bardzo cieszy jako, wiecie, miłośnika speedballa. Uważam, że to genialny sport dla seniorów i każdy senior powinien ten sport też uprawiać, niezależnie od innych. Będziemy walczyli na czterech statywach. Natomiast innowacją jest to, że będą dwa dodatkowe ustawione na płycie stadionu, tak żeby ci, którzy chcą się rozgrzać albo jeszcze przećwiczyć jakieś strategiczne posunięcia, mogli to uczynić, nim przystąpią do właściwego turnieju. Turniej jak zwykle podzielony na dwie części, czyli na super solo. I tutaj jest też mała zmiana w stosunku do zeszłego roku, ponieważ za super solo też będzie medal. Także niezależnie od dalszych postępów i zakwalifikowania się do fazy singlowej, pierwszych trzech panów i pierwsze trzy panie otrzymają za super solo również medale. No i później ósemka najlepszych pań i panów weźmie udział w turnieju już głównym, czyli w grze singlowej, i rozdamy medale dla najlepszych zawodników, oczywiście w kategoriach panie i panowie. No, także słuchajcie, no ja się już nie mogę doczekać. siedemnastego września naprawdę. A, to jeszcze, to jest, co jest jeszcze ważne, mianowicie to, że gminę Bobrowniki, a przecież K S S Royal ma swoją siedzibę, czyli Klub Sportowy Seniora Royal, ma swoją siedzibę w gminie Bobrowniki. I y, tą gminę będą reprezentowały trzy organizacje, czyli K S S Royal, czyli my, później bardzo zaprzyjaźniona z nami, wspólnie z nami trenująca, y, trenujące Stowarzyszenie Siemoński, zawsze mam kłopot z, z tą nazwą, Siemońskie Stowarzyszenie Emerytów, Rencistów i Inwalidów. O, Siema, tak się dokładnie nazywa to ta organizacja. I trzecia to jest Rogo Senior. To są trzy organizacje senior, seniorskie czy senioralne, które prężnie działają w gminie Bobrowniki i tutaj nastąpił pewien podział, czyli my i Siema startujemy, wystawiliśmy zawodników i będziemy walczyć o punkty dla siebie i dla gminy. Natomiast Rogo Senior ma przyjechać większą grupą i nam kibicować. Pewno będą kibicować na zmianę jednym i drugim, bo tak jak powiedziałem, wspólnie trenujemy, bardzo się lubimy, na co dzień się spotykamy, więc po prostu kto wygra lepszy, będziemy się cieszyć. Jak wygrają nasi przeciwnicy zsiemy, to się będziemy cieszyć. Jak my wygramy, oni się będą cieszyć. To jest bardzo przyjemna współpraca. Nie wiem, czy tak jest we wszystkich powiatach czy gminach, ale udało się tu stworzyć taką jedność. Wspólnie sobie walczymy, wspólnie się spotykamy, wspólnie piknikujemy, wspólnie sobie grillujemy, a potem będziemy walczyć tu na Stadionie Śląskim o punkty dla swoich organizacji.